To długa historia.
Niedawno pojawił się na tym kanale materiał o zielu oraz tytoniu w serii Gothic. Opowiadaliśmy o jego roli w świecie przedstawionym oraz o zmianach, jakie następowały na przestrzeni poszczególnych części gry. Trudno mówić o zielu i nie wspomnieć słowem, jak duży element w świecie przedstawionym stanowi alkohol. Kolonia karna w Górniczej Dolinie, którą poznajemy w pierwszej części Gothica, to miejsce pełne brutalności, surowych zasad i bezwzględnych układów sił. W tym zamkniętym pod magiczną barierą świecie, gdzie nie ma formalnego prawa, walutą stają się towary. Przede wszystkim magiczna ruda, ale również alkohol, który pełni ważną rolę społeczną, handlową i symboliczną. Początkowo cały handel alkoholem w kolonii kontrolowany był przez Gomeza, czyli przywódcę starego obozu. Dzięki kontraktom z królem i jedynemu legalnemu kanałowi przesyłu towarów, to właśnie on miał pełen monopol na alkohol. Było to głównie piwo i wino, które trafiały do kolonii z królewskich dostaw. To Gomeza, jak również wszystkich magnatów, stawiało w uprzywilejowanej pozycji, mogli w końcu regulować ceny. Sytuacja zmieniła się radykalnie wraz z secesją części ludzi Gomeza, którzy pod przywództwem Lee i przy wsparciu magów wody utworzyli nowy obóz nad jeziorem. Tam właśnie narodził się alternatywny alkoholowy przemysł, który stał się jednym z fundamentów niezależności nowego obozu. Trzej kluczowi bohaterowie tego przedsięwzięcia to Horacy jako budowniczy i architekt, który zaprojektował tamę tworzącą system irygacyjny dla pól ryżowych, ryżowy książę, czyli nadzorca plantacji, który kontrolował zbieraczy i dystrybucję ryżu, oraz Jeremiasz, odpowiedzialny za destylację ryżu, przekształcając go w ryżówkę. Mocny alkohol o lokalnym pochodzeniu. Ryżówka nie tylko zaspokajała potrzeby mieszkańców nowego obozu, czyli zbieraczy, szkodników, kretów i najemników, ale także przenikała do starego obozu, gdzie trafiała do zapasów cieni i magnatów, pojawiając się nawet na stole w sali tronowej Gomeza. To symboliczny znak upadku monopolu Gomeza i skuteczności niezależnych działań nowego obozu. Ważnym miejscem dla ryżówki była karczma Silasa, gdzie to Jeremiasz produkował właśnie tą ryżówkę. Karczma pełniła rolę nie tylko punktu rozrywki i odpoczynku, ale przede wszystkim centrum dystrybucji tego lokalnego alkoholu. Obecność lokalnie produkowanego trunku w karczmie oznaczała ostateczne uniezależnienie się od zewnętrznych dostaw i struktur starego porządku w ramach starego obozu.
W grze występują również trzy inne alkohole. Jest to mocne piwo, spirytus, a także wino, które również jest sprowadzane z zewnętrznego świata. W grze, pomijając wiedzę, skąd pod magiczną barierę trafia piwo i wiedząc, w jakich warunkach tworzy się ryżówkę, mamy pewną książkę. Przepisy tom drugim traktują o winie zapomnienia, które tworzone jest na wyspie Archolos, w zamkniętym i ograniczonym świecie szczątkowe, a nawet obszerne informacje, które docierają do nas z zewnętrznego świata, w tym przypadku zza bariery, w postaci ksiąg, własnej dedukcji czy opowiadań, wpływają na podświadome rysowanie większego świata. W Gothicu dwa pojawiają się już zupełnie inne alkohole i jest ich zdecydowanie więcej, a ich rola jest jeszcze większa. W wielu miejscach napotkamy wino, piwo czy gin. Nie sposób ukryć, że miasto Khorinis ma zapach taniego piwa. W obliczu kryzysowej sytuacji na wyspie nowa administracja, by choć w niewielkim stopniu załagodzić burzliwe nastroje panujące wewnątrz kamiennych miejskich murów, z kontynentu przetransportowała liczne zapasy beczek z piwem, które następnie było rozdawane na placu Wisielców, całkowicie za darmo, bez żadnych ograniczeń. Nie jest to oczywiście jedyne miejsce, gdzie można zdobyć piwo. W portowej gospodzie pod Kuternogą właściciel Cardiff również sprzeda nam piwo, choć w ofercie ma również gin czy wino. Do jego gospody przychodzą obywatele portu, a w tym szemrane męty, przemytnicy czy złodzieje, tacy jak Nagur. Piwo w swoim asortymencie posiada także Koragon w swojej gospodzie pod tłustym cielaczkiem. I tu wkrada się także element problemów finansowych. Przed przybyciem do miasta paladynów z ich darmowym piwem, Koragon miał sporą klientelę. W jej skład wchodzili mieszkańcy górnego miasta oraz mieszkańcy całego dolnego miasta, ale przez rozdawane darmowe piwo większość mieszkańców dolnego miasta wolała jednak pójść po to darmowe niż te od Koragona, co spowodowało, że właściciel dotychczas dobrze prosperującej gospody popadł w niemałe problemy finansowe. Tu muszę jednak wtrącić pewien absurd, który za tym płynie, bo jak to jest, że mieszkańcy dolnego miasta, czyli rzemieślnicy czy handlarze, biorą piwo darmowe, a ci ubożsi z portu jednak za piwo wolą płacić? Wino na wyspie Khorinis produkuje się za zamkniętymi wrotami klasztoru. To właśnie tam, w ciszy i spokoju, nowicjusze w klasztornych piwnicach wytwarzają wino. Wino, które później w procesach logistycznych trafia do handlarzy i końcowo do poszczególnych obywateli wyspy. Za samą produkcję odpowiada mag ognia Gorax. Jako nowicjusz mamy również misje polegające na sprzedaży wina do karczmy Orlana. Wkrada się tam też motyw negocjacji cen, co ma realne przełożenie na zakończenie misji. Jeśli mowa o alkoholu i Gothicu, to oczywiście musi być pewien element nielegalnej produkcji.
Za to odpowiada farmer Wino, który w północno-wschodnim lesie w jednej z jaskiń otworzył nielegalną destylarnię ginu. Działo się to jeszcze przed upadkiem bariery. Wino przez produkcję i dystrybucję tych jałowcowych dóbr szybko stał na świeczniku Straży Miejskiej. Dlatego zapieczętował on swoją destylarnię i opuścił przybytek, zostawiając tam trzysta pięćdziesiąt sztuk złota i ostatnie partie wyprodukowanego przez siebie ginu o łącznej rynkowej wartości prawie dwieście sztuk złota. Gin znajdziemy w ekwipunku najróżniejszych warstw społecznych. Gin piją bandyci, najemnicy, a także zwykli obywatele. W Nocy Kruka są jeszcze piraci, to też oczywiście nie może zabraknąć przecież rumu. Ten ma wiele różnych odmian. Występuje grog, który jest rozcieńczonym rumem, oraz biały rum. Te alkohole pędzone są głównie w Jarkendarze, czy to u Snafa w obozie bandytów, czy u Samuela w obozie piratów. Samuel opatentował także rum o nazwie Szybki Śledź. Jeśli mowa o patentach, to też ciężko nie wspomnieć o Lu. Lu był twórcą młota Lu i podwójnego młota. Był on gorzelnikiem i właścicielem karczmy w obozie bandytów. Został on jednak zabity przez błotne węże, dlatego w grze go nie poznajemy. Co mnie cieszy, to fakt, że w grze pojawia się grog. A czym on w zasadzie jest? Z tym wiąże się największe zagrożenie, na jakie mógł natrafić marynarz, a mianowicie szkorbut. Szkorbut to choroba, która pojawiała się przy długotrwałym deficycie na witaminę C. Marynarze podczas wielomiesięcznych kursów nie mieli dostępu do owoców i warzyw, więc przy poznaniu zjawiska szkorbutu zaczynali mieszać popularny wśród marynarzy rum z sokiem z cytryny lub limonki. Owoce te bogate były w witaminę C, która realnie zapobiegała szkorbutowi. Sam sok z cytryny czy limonki szybko się psuł i fermentował, dlatego właśnie łączono go z alkoholem. W samym Gothicu występuje też zadanie o tytule Brak, gdy to farmer Randolph decyduje się zerwać z nałogiem alkoholowym. Należy wtedy przynieść mu miksturę od Sagity, która wyleczy go z nałogu. Misja ta pojawia się tylko jeśli gramy paladynem i stanowi pierwszy znany mi motyw w Gothicu próby uwolnienia się z nałogu picia. W Gothicu trzy pojawia się o wiele więcej alkoholi, ale o dziwo część znanych nam znika. Najpopularniejszym trunkiem staje się woda. Pija ją duża część ludzi i ogrom orków. Dostępna jest też u każdego karczmarza czy u znacznej części handlarzy. Wkrada się na większą skalę tworzenie alkoholi. W trzeciej części wódę przyrządzimy albo za pomocą alkojagód, albo za pomocą kaktusów, przez co śmiało możemy przypuszczać, skąd jej popularność na całym kontynencie.
Oba sposoby destylacji zakładają pozyskiwanie składników powszechnie dostępnych. Kaktusy rosną w Warancie, a alkojagody w Myrtanie, zwłaszcza na północy, oraz w Nordmarze. Jak mnie pamięć nie myli, całkiem sporo jest na południu oraz na wschodzie Nordmaru. Mimo że woda jest najpopularniejsza, to wielkim szacunkiem cieszy się nordmarska starka, która jest ceniona zarówno przez orków, jak i przez mężnych wojów śnieżnego Nordmaru. Opowiedziałbym teraz, czym różni się starka od wody, lecz nordmarska starka to nazwa, która występuje tylko i wyłącznie w języku polskim. W niemieckim występuje nazwa Nebelgeist, czyli duch mgły, a w angielskim Noggin Fog, czyli potoczne sformułowanie na zamglenie umysłu. Jest też autorski przepis na wódę. Chodzi tutaj oczywiście o tunelowy bulgot wytwarzany przez Ugolfa, do którego, pomijając alkojagody, dodaje się żuwaczki pełzacza, a nawet magiczną rudę. Trunek ten jest na tyle mocny, że bez odpowiedniej liczby, co najmniej dwustu punktów wytrzymałości, całkowicie ścina z nóg. Ale w Gothicu trzy jest jeszcze wino. Wino nie jest tylko popularne wśród ludzi, bo od teraz wino jest w ekwipunku goblinów czy ogrów, co dodaje pytania, czyli warzyli sami, czy są to pozostałości po atakach na ludzi. Tak czy inaczej wina stworzyć się nie da przez gracza. Nie ma do niego żadnej receptury, ale jest za to jednym ze składników do ugotowania chociażby gulaszu. Część z was może się jeszcze zapytać, ej, a przypadkiem w Gothicu trzy nie było więcej alkoholi? Oczywiście tak, ale to dopiero za sprawą modów. Przykładowo piwo i chmiel są dostępne dzięki Quest Packowi. W Gothicu jeden nie występuje dużo alkoholi, ale każdy trunek jest uzasadniony w grze. Wytwarzana w nowym obozie ryżówka jest regionalnym, by tak rzec, alkoholem, który powstał z powodu ograniczonego dostępu do alkoholi pod magiczną barierą. Piwo popularne najbardziej jest w starym obozie, przez to, że wytwarzane za magiczną barierą dociera do magnatów za sprawy wymiany handlowej z królem za rudę, podobnie jak bardzo mocno ograniczone w kolonii wino. W Gothicu dwa dostępny jest wytwarzany na lewo tani gin, trafiający do nisko urodzonych obywateli, ale także do bandytów czy do ekwipunku najemników. Jest także piwo, które staje się symbolem rozdawnictwa i problemów gospodarczych w mieście. Rozdawane za darmo z polecenia paladynów na placu Wisielców doprowadza do ruiny Koragona, który do tej pory za sprawą piwa sprzedawanego w swojej karczmie dorabiał się złota w tych ciężkich czasach na wyspie. Wino, które jest najdroższym trunkiem, wyrabiane jest w klasztornych piwnicach, by docelowo trafiać do ekwipunków koneserów. Mamy też wątek piratów wypełniony pasującym do klimatu drogim rumem i tańszym od niego grogiem.
Ale mówiąc o Gothicu, głupio teraz nie wspomnieć o kronikach, które w tym przypadku wykonują pracę tytaniczną, jeśli mowa o użyciu alkoholu pod względem mechanicznym, tak jak w przypadku Gothica trzy, i pod względem kreowania świata, bogacenia lore, tak jak w Gothicu dwa czy Gothicu jeden, a nawet lepiej. Ale po kolei. Kroniki wprowadzają ogromną ilość alkoholi, więc postaram się to jakoś uporządkować i zacznę od oczywiście płynnego złota Archolos, czyli od wina. W grze mamy czterech dystrybutorów wina. Pierwszym jest Ernesto, który rozprowadza wina wśród najzamożniejszych mieszkańców miasta za pomocą swojej austerii, znajdującej się w górnym mieście. Wiekowe wino Ernesto kosztuje aż sto sztuk złota, przez co jest najdroższym, ale uznajmy, że dość łatwo dostępnym winem. Drugim dystrybutorem jest Lorenzo, a dokładniej sama gildia Araxos. Mają oni w swojej ofercie wieloletnie wino Araxos. Wino jest tanim, bo kosztującym piętnaście sztuk złota, łatwo dostępnym trunkiem na kieszeń niemal każdego mieszkańca. Trzecim jest winnica Rity. Rita nie stworzyła swojej winnicy, dostała ją natomiast po mężu, który odziedziczył ją po Arazolu. Arazol stworzył wino, które mieszkańcom znane jest pod nazwą wino Arazola. Jest ono drogie, bo kosztuje aż siedemdziesiąt pięć sztuk złota od butelki, ale jest lubiane, klasyczne i bardzo cenione. Rita natomiast stworzyła własne wino, które dzięki dodaniu cytrusów nabrało ciekawego aromatu. Nazwa tego wina to Dziedzictwo Arazola. Wino to pod kątem cenowym nie jest dostępne dla każdego mieszkańca, ale za to jest tańsze niż to oryginalne wino Arazola, gdyż kosztuje tylko pięćdziesiąt sztuk złota. Największym dystrybutorem wina jest jednak winnica Valerio. Samego właściciela winnicy nie mamy okazji poznać, ale za to poznać możemy jego synów, Andreasa i Holdwiga, których historię rozwijam w dedykowanym o nich materiale. To w tej winnicy powstało wino o nazwie Czerwony Valerio. Trunek ten łączy w sobie dwie istotne rzeczy, jest dobry i przystępny cenowo. To też w tej winnicy Gambert wytwarza własny alkohol, jakim jest dziedzictwo Gamberta. On sam również z nami może wytworzyć alkohol, gdzie to my możemy nadać mu nazwę. Wino to ma koszt dwieście pięćdziesiąt sztuk złota, ale samo wino ma zadanie głównie mechaniczne niż lorowe. Przynajmniej tak to postrzegam. To oczywiście nie wszystkie wina. Wino Ognik jest winem pochodzącym z wyspy Glenwyr. Daje nam to informację, że na innych wyspach wschodniego archipelagu kultura winiarska jest albo rozwinięta, albo dopiero się rozwija. Mamy także wino z północnych krain, a jest to nordmarski wariant wina. Mamy także zwykłe wino o nazwie wino oraz wieloletnie wino. W tym przypadku producentów nie znamy. Daje nam to jednak informację, bo z jednej strony win jest więcej, porządne wina mają swoje tańsze zamienniki oraz gdzieś na świecie jest więcej dystrybutorów, czy to na wyspie, czy poza nią.
Ale oczywiście nie tylko wina są tak rozbudowane, bo samych piw jest więcej. Mamy piwo wyspiarskie ze słodu pszenicznego, bo choć produkowane jest w browarze Tomasa, to nazwa pochodzi jeszcze z czasów, gdy browar miał innego właściciela, a sam lokal nazywał się Browarem Wyspiarskim. Tomas jednak w swoim browarze stworzył mrocznego paladyna, który produkowany jest z palonego słodu. Bije cenowo popularne piwo wyspiarskie na głowę ceną tylko dziewięciu sztuk złota. Tomas podchodzi do piwa bardzo osobiście. Nie chce na swoim wynalazku zarabiać, ale chce, by było docenione na całym świecie. To w końcu Tomas zleca nam zadania, by rozprowadzić mrocznego paladyna do wszystkich knajp w mieście i tak też się staje. Mroczny paladyn trafia do zamtuzu Mroczne Tajemnice, do karczmy Helgi, do Straży Miejskiej, a nawet do Gildii Zamorskiej Araxos, która rozpoczyna piwem handel zamorski. Łączy się to też z Gothiciem dwa, bo w końcu w Gothicu dwa wszystkie piwa są przecież Mrocznym Paladynem, co jest świetnym nawiązaniem. W kronikach są też inne piwa, jak mocne piwo w kuflu czy najtańsze piwo butelkowe. W samej grze mamy też takie alkohole jak grzaniec, gin, grog, pojawia się zbożowa starka czy malinowa nalewka. Podejście twórców do alkoholi w grze jest bardzo rzetelne. Skoro jest dużo piwa, to musi być browar, a skoro jest browar, to padają też informacje o procesie produkcyjnym. Jak są maliny, to jest z nich nalewka, a skoro jest ogrom wina, to cała wyspa winogronami stoi. W kronikach pojawia się też element alkoholu, który daje nam negatywne efekty. Dzieje się tak z każdym mocnym alkoholem. Takie trunki jak lokalny bimber czy butelka spirytusu zabiorą nam punkty zdrowia. Niektóre alkohole odbiorą nam trochę życia, inne odnowią nam niewielki fragment paska zdrowia czy many, a jeszcze inne, jak wina Ernesto czy Gamberta, dadzą nam bonusy na stałe. Z mechanicznego punktu obserwacji serii Gothic, alkohole, wszystkie, bez wyjątku czy to w Gothicu jeden czy Gothicu dwa, dają naprawdę niewiele bonusów. Parę punktów do odnowy many czy życia są tak naprawdę kroplą w morzu potrzeb przy pełnoskalowej eksploracji mapy. Nie są w stanie odnowić nam utraconej many czy punktów życia w takim stopniu jak mikstury czy rośliny. Używanie alkoholi jest nierentowne, o wiele bardziej opłaca się je sprzedać niż oczywiście zużyć. Inaczej ma się sprawa w Gothicu trzy. W trzeciej części wino czy woda odnawia nam sporo wytrzymałości. Często alkohol staje się substytutem odnowy paska odpowiadającego za wytrzymałość czy manę. Często użyjemy ich jako mikstury, gdyż jest to zwyczajnie bardziej opłacalne cenowo niż zakup mikstury wytrzymałości, tak samo z maną. Wino w lepszej cenie wypełni nam pasek many niż sama mikstura many. Jednocześnie alkohole w trójce stają się głównie kwestią mechaniczną, a nie tylko lorową jak w przypadku poprzedniczek. Bo w jedynce czy dwójce alkohol nie był przez nas używany inaczej niż poprzez misje, które często przypominały nam o roli alkoholu.
Ciekawie implementują alkohol kroniki, bo w kronikach Myrtany alkohol jest używany mechanicznie, sprawiając, że my sami jako gracze mamy zapotrzebowanie na konsumpcję, jak również nie tyle co rozbudowuje lore, ale jest jego istotnym elementem, nie mówiąc już o licznych ciekawych misjach związanych właśnie z alkoholami. Oczywiście tak jak w przypadku materiału o zielu w Gothicu, głupio mi mieć waszą uwagę i nie skorzystać z tego, by przemycić coś pozytywnego. Alkohol jest ciekawym elementem, który ubogaca świat wirtualny. Jest również nietuzinkową spuścizną kulturową na całym świecie, ale jest to przede wszystkim potężny wróg publiczny. W świecie rzeczywistym niestety nie ma Sagity, która za trzysta sztuk złota sprzeda nam miksturę leczącą uzależnienia. Mamy za to inne sposoby na tą nierówną walkę z tymi uzależnieniami. Zostawiam tutaj numer na ogólnopolską infolinię do walki z uzależnieniami. Połączenie jest bezpłatne, a infolinia działa codziennie w godzinach od szesnastej do dwudziestej pierwszej. Wam natomiast dziękuję za oglądnięcie materiału i trzymajcie się.
Dzięki. W dzisiejszych czasach nie ma nic cenniejszego niż kilku oddanych przyjaciół.